Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. W dniu dzisiejszym rozegramy sobie Mistrzostwa FUT. Oczywiście wszystkie 20 meczy rozegramy. Otworzymy sobie na sam koniec nagrody. Także koniecznie zostańcie do samego końca, aby zobaczyć, co tam nam wpadło w tych nagrodach, jak wyglądał przebieg tych Mistrzostw FUT. I cóż, nie przedłużając, życzę Wam miłego oglądania. Na rozpoczęcie tego odcinka postanowiłem, że zrobimy sobie paczkę Team of the Week, żeby te mistrzostwa przebiegały, mam nadzieję, dobrze. No i zobaczymy. Może nóż widelec coś tam wpadnie, kogo trafimy. No dajcie coś grywalnego, kurde. Niemcy, no to już wiadomo, że to będzie niegrywalne. Werner 8-4, spoko. No jest grywalne. Jak najbardziej grywalne. Spoko, wydałem na to SBC 2000, więc 18 na plusie. Jest ok. Cóż, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy rozgrywać wszystkie mecze, tak jak to zawsze miałem w zwyczaju, czyli będziemy rozgrywać 20 spotkań, wrzucę tylko te najciekawsze, no i standardowo na sam koniec nagrody, czyli najważniejsza część tego wszystkiego, tak więc zacznijmy pierwsze spotkanie, zobaczymy, jak to wszystko będzie się układać. Pokażę Wam, jak wygląda obecnie skład na te mistrzostwa, bo też pewnie jesteście ciekawi. Wygląda to następująco. Tchouaméni wszedł w końcu w wersji Ones to Watch. Także no, wygląda to następująco i miejmy nadzieję, że to będzie skuteczne. No Haaland, wiadomo, Haaland musi być, przydałaby się jego karta Inform bądź OTW, no ale to są takie ceny, że po prostu zwalają z nóg. No cóż, rozpoczniemy sobie te mistrzostwa. Kogo mamy na dzień dobry? Kogo będziemy mieli na dzień dobry? No, nie jest źle. Tchouaméni, o. Auba! I tak jest, mamy 1-0. Bardzo ładnie. Słuchajcie, druga minuta meczu. Lepiej tego rozpocząć nie mogliśmy. I Haaland 2-0. Koniec pierwszej połowy. Wow, wpadło. Haaland, Haaland. I mamy 3-1. Pięknie, Haalandzik. No i cóż, utracono połączenie z przeciwnikiem, więc mamy rage quita, czyli mamy pierwsze 4 punkty i tak byśmy to wygrali. Rozpoczynamy kolejne spotkanie. Team Bartek. Pozdrawiam Cię, kolego. Oby ten mecz był udany dla nas obojga. Chociaż remisem się zakończyć nie może. Uderz. Tak jest, 1-0, prowadzimy. I 2-0, mamy rage quit w 8 minucie meczu. Tak jest. Kolejne 4 punkty wpadają na nasze konto. Bardzo szybkie zwycięstwo. Haaland, bardzo szybkie dwie bramki. Następny przeciwnik w dniu dzisiejszym. Jaki to będzie skład? Czy będziemy mieli szansę wygrać, czy nie? Mamy szansę.
Popraw, tak jest, 1-0.
Cierpliwie konstruują akcję, próbują podejść
No i cóż, tyle się nastrzelaliśmy i tracimy bramkę.
na 11 metr.
I 2-1, pięknie, Aubameyang.
Mają tu sporo rozwiązań.
No nie, no jak tracimy bramkę, kurczę. Jest! Mamy obronę. No i
Spisał się nadzwyczajnie.
strzela. Niestety strzela. 1-1. Mamy to.
Widać, że zna się na swojej robocie.
2-1. Jest! Piękna obrona!
Lepiej wytrzymuje tę próbę nerwów.
No i cóż, kochani, wygrywamy 3-1 w rzutach karnych. Kolejny przeciwnik. O, proszę bardzo, Polak, witam serdecznie, kolego. Jaki masz skład do zaprezentowania? Wow, no ciekawie, ciekawie. Ale wykorzystał rzut wolny. No cóż, Mane na 1-0. Uderz to Sterling. Haaland? Tak jest, 1-1, bardzo ładnie.
Widzi na boisku, popatrzmy.
Jest! Wygrywamy to spotkanie 2-1. Haaland w doliczonym czasie gry. Tak jest, kończymy to spotkanie. Udało się wygrać 2-1 w ostatnich sekundach. W sumie już tak naprawdę po czasie strzeliliśmy tą bramkę. Ale jest, mamy 4 punkty.
Dobry wieczór.
No i mamy kolejnego przeciwnika. Czym nas zaskoczy tym razem? Jakim ciekawym składem? U, Ballack.
Tym meczem Meją.
Uderz! Tak jest, 1-0. Pięknie Haaland sobie poradził z tym strzałem. Trzecia minuta.
Kapitalne to zagranie.
Aj, no i 1-1 strasznie szybko odrobił Dembele.
Szansa!
Tak jest, 2-2. 60. minuta.
Ależ teraz zagranie w uliczkę.
I jest 3-2. Pięknie. Erling Haaland.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Jest! Mamy to! Prowadzimy 4-2. Auba daje nam prowadzenie. Już tego nie stracimy. Czy zdobędziemy w tym meczu 4 punkty? No, okaże się. Przydałyby się. Mamy bilans 5-3 obecnie, także no tak średnio. Nie ma bramki! Jezu, no jak mógł to tak stracić? Ale wylew bramkarza.
Ładnie teraz przerzucił.
Ale brama, proszę Państwa, jaka akcja! No Haaland w świetnym stylu strzela bramkę. Niesamowita wrzutka Sterlinga.
Uwaga, piłka za...
I 2-1, tak jest.
Ależ się rozpędzi teraz. Naprawdę świetna piłka.
I tak jest, 3-1, Aubameyang. 27 minuta.
Dogranie.
Haaland 4-1, no ten człowiek jest maszyną. Cóż, chciałem zrobić zmiany, ale już przeciwnik nam na to nie pozwolił. Mamy rage quita, wygrywamy kolejne spotkanie. Słuchajcie, dostaliśmy paczkę, dużą paczkę rzadkich piłkarzy za mistrzostwo asyst, w której mamy 24 rzadkich piłkarzy i gwarantowanego jednego o ocenie minimum 84+, więc to będzie taki dodatek tak naprawdę w tym wszystkim. Otworzymy sobie tą paczkę na sam koniec, to są nagrody niewymienne. Otworzymy sobie tą paczkę na sam koniec mistrzostw, jak już skończymy, dostaniemy nagrody, ona będzie bonusowa. Kolejny mecz, walka o kolejne 4 punkty, bardzo potrzebne, zostało 11 meczy, bilans na tą chwilę 6-3, więc nie jest źle, jest dobrze. Jakoś się to układa. No i przegrywamy 1-0.
Wali posiadanie piłki. Nie jest więc zaskoczeniem.
2-1. Udało się odrobić jedną bramkę.
Podanie przyjmuje Aubameyang.
Uderz to! Tak jest! 3-3! Udało się odrobić. Dembele daje nam wyrównanie w tym spotkaniu.
I precyzyjnie na dobieg.
Jest! Proszę Państwa! Gakpo daje nam prowadzenie. To już jest trzeci mecz, w którym w ostatnich sekundach jest decydująca bramka, która daje nam zwycięstwo. No pięknie tutaj Dembele to rozegrał. No i nie dało się tego nie strzelić w pustą bramkę. Cóż, wygrywamy to spotkanie 4-3. Udało się wygrać. Mamy kolejne 4 punkty. Kochani, to już jest bilans 7-3, czyli bardzo fajnie.
Halo, witamy
No zobaczymy, jak pójdzie tym razem. Potrzebne nam są 2 zwycięstwa.
przy mikrofonach.
No, mamy 8 meczy jeszcze. O, Trezeguet.
Który wszyscy czekali.
Jego karta pośrednia jest tragiczna, co dopiero baby.
Stopadłe podanie od Sterlinga.
I Haaland 1-0, 33 minuta.
Piłka trafia do Haalanda.
I piękna bramka, 2-0, 74 minuta, Haaland.
Nie, może być groźnie. Doszedł do prostopadłego.
Aubameyang 3-0. Nie jesteśmy w stanie już tego przegrać. Dziwi mnie, dlaczego kolega wychodzi z tego meczu, jest 86 minuta. A jednak wyszedł z tego meczu. Wygraliśmy to spotkanie, mamy kolejne 4 punkty. Także przybliżamy się do tego, żeby mieć piki, na których najbardziej nam zależy w tych mistrzostwach. Słuchajcie, sprawa wygląda następująco. Jeśli chcemy wbić 51 punktów, musimy wygrać 3 mecze z 7, które nam zostały. Jest tak pół na pół tak naprawdę. Jest szansa na to, żeby <laughs> zdobyć te nagrody, ale jest też szansa, żeby tego nie wbić. W najgorszym wypadku będziemy mieli 45 punktów i odbierzemy również dobre nagrody, tak naprawdę, ale te 51 to jest taka już bariera, której nie chciałbym nie wbijać, tylko wręcz przeciwnie. Już iść tylko wyżej. Więc zobaczymy. 3 mecze z 7, jest to jak najbardziej do zrobienia.
Halo,
Jak to nam się tutaj ułoży?
ze stadionu, na którym się spotkanie. A mecz skomentuje
No, no ojojoj. No tu już jest potworny skład.
będzie w obronie.
No i tracimy bramkę. Werner wykorzystuje sytuację.
Sytuacji, ale teraz będzie szansa.
I pięknie, 1-1 Haaland.
Podejście pod piłkę, dobra siła, ale tym razem szczęście.
Jest! 2-1 Haaland, pięknie, wykorzystuje kolejną sytuację, daje nam prowadzenie.
Powiedzmy to.
Haaland! No tego się nie dało lepiej strzelić. No piękna bramka. Jeśli chcecie poradnik z tego, jak strzelać takie bramki, koniecznie napiszcie w komentarzu, a przygotuję dla Was na pewno taki odcinek.
Będzie groźnie, prostopadłe podanie.
Mamy 4-1.
To już tą piłkę. Okazja! Nie zepsuć tego!
4-2. 4-2, proszę Państwa, tracimy bramkę. Ale to już jest taki wynik, że my nie jesteśmy w stanie tego chyba przegrać. Chociaż to jest jeszcze całe 6 minut, tu się może tyle wydarzyć. A to jest tylko FIFA. Kończymy to spotkanie 4-2 dla nas, 4-2 dla nas, pięknie. Sytuacja wygląda następująco. Mamy 5 meczy, 2 musimy wygrać. Jest to do zrobienia, ale może być ciężko. Raczej na pewno będzie ciężko. Hagi, Falcao, Benzema, fajny skład.
Bark podaje na dobieg.
I 1-0, tak jest! Wychodzimy na prowadzenie, 22 minuta, Auba strzela bramkę.
Benzema, okazja!
1-1. No cóż, tracimy bramkę, remisujemy to spotkanie.
Czuwa się z piłką bliżej bramki.
I 2-1, bardzo ładnie, 67 minuta, Auba daje nam prowadzenie. Odrabiamy.
Dał piłkę rywalom zupełnie za darmo.
Jest! 3-1, prowadzimy. Tak jest, mamy zwycięstwo. Został nam jeden mecz do wygrania, żeby mieć 3 piki, 1 z 5. Jestem mega podekscytowany. Proszę bardzo, 46 punktów. Jeden mecz nam brakuje tylko do tego, aby osiągnąć ten cudowny wynik.
Witamy!
Zostały 4 mecze i tylko jeden trzeba wygrać.
Piłkę. Mecz równie piękny jak
Jaki składzik? Jaki składzik? No, do wygrania.
licznej kreatywności.
Kurde, strzelił bramkę, no strzelił bramkę, udało mu się.
Szansa!
I Haaland wyrównuje na 1-1.
Piłka zagrana do Sterlinga.
I Haaland 2-1, cudowna asysta Sterlinga. No i 2-2, Haaland wykorzystuje sytuację. Kurczę, z tymi Haalandami w tych meczach.
Zagranie na dobieg.
Tak jest! 3-3! Wracamy do gry! Mamy remis, jest szansa jeszcze to wygrać. No i mamy rzuty karne. Mamy rzuty karne nieszczęsne.
Sprawdzamy, staje przed szansą.
Obronił.
Parada!
Przestrzelił, bardzo dobrze.
Widuje się coś takiego.
Mamy, mamy. Kurde, trafił! Jest.
Skutecznie.
Jest! Pięknie!
Widocznie lepiej wytrzymuje tę próbę nerwów.
Tak jest! Proszę Państwa, wystarczy obronić i mamy zwycięstwo. W środek uderzy. Przestrzelił! Wygrywamy to! Mamy to, co chcieliśmy mieć, 51 punktów niezbędne do tego, aby odblokować 3 piki, 1 z 5. Cudownie! Wygraliśmy drugie spotkanie w dzisiejszym odcinku w rzutach karnych. Mamy piątą rangę. Udało się wbić, więc będą świetne nagrody. Tak więc przejdźmy do najpierw pików. No nie da się tego przeskoczyć. Otwórzmy najpierw 3 piki. No liczę na, wiadomo, Dembele, Mbappe. No ale jak to wyjdzie, nie wiem. Zobaczymy. Pierwszy pik. I no niestety. No ale wybieramy to. Cóż, mogło być lepiej. Sprawdźmy drugi pik. Casemiro. Czy to jest dobrze? Nie wiem. Chyba nie jest zbyt dobrze. Naprawdę, no liczyłem na Mbappe albo Dembele. No odbieramy go. I ostatni pik. Proszę. No nie ma, no nie ma. Jezu święty, naprawdę? To dobra, bierzemy Lacazeta. Nie tego, no nie na to liczyłem, naprawdę nie na to liczyłem. No ale okej. <laughs> Przejdźmy do pozostałych paczek, bo mamy jeszcze trochę tych paczek, w których coś może nam wpaść. Tak więc słuchajcie, mamy gwarancję 3 piłkarzy z drużyny tygodnia. Mamy 12 rzadkich złotych zawodników, 30 rzadkich złotych zawodników i paczka niewymienna za mistrzostwo asyst. Dobra, przejdziemy najpierw do tej. Sprawdźmy, co będzie w paczce rzadkich zawodników. No nie ma nic. Nie ma nic. Nie ma nic, niestety. Tragedia. Locatelli 8-2. Jeśli tak ma wyglądać FUT Champions każde, no trochę się załamie. Zobaczcie, ile duplikatów. Wszystko to, co uwielbiam. Tak więc pierwsza paczka za nami. Teraz mamy paczkę 30 rzadkich złotych zawodników. To jest paczka Ultimate. Oby tutaj coś było, proszę. No i nie ma nic wartego uwagi, nie ma karty specjalnej, naprawdę? 8-4 Canales, no jest Ramos, no jest trochę tych kart, ale to nie jest nic, co nam się tutaj przyda. Sprawdźmy, oby to była Francja, oby to była Francja, tego czego potrzebujemy.
Kto to będzie? No niestety bramkarz. Co ja mogę wam powiedzieć, czy było warto rozgrywać te mistrzostwa? Po raz kolejny człowiek się namęczył, no a trafia. No jest Francja, no ale... Okej, no odbieramy. Została nam ostatnia paczka za mistrzostwo asyst. 24 rzadkich, jeden gwarantowany 8-4+. Może tutaj odda, może tutaj odda, no nie odda, bo już poszła kamera w prawo, nic nie ma, także... Znowu Canales, no super. Ale dostaliśmy strzał, naprawdę. Niesamowity strzał, o jeszcze. Cóż kochani, tak więc w tym odcinku to by było na tyle. No nie trafiamy nic specjalnego, nie trafiamy nic tak naprawdę, co by nam się tutaj przydało. No strasznie, jestem załamany, uwierzcie mi, że jestem załamany. Cóż, takim składem rozegraliśmy to FUT Champions. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy chcecie zobaczyć w odcinku specjalnym, mogę dla Was nagrać materiał, jaka była taktyka przy tym składzie i również osobny filmik o tym, jak strzelać bramki z rzutów rożnych. To, co zresztą mogliście zobaczyć, mogę zrobić dla Was taki tutorial, jeśli tego chcecie. Króciutki filmik o tym, jak to wszystko miałoby wyglądać. Dajcie znać w komentarzach. W tym odcinku to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby wbić na mojego Instagrama, na którym są wrzucane różne ciekawe informacje odnośnie tego, co się dzieje na kanale. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, jeśli jeszcze tego nie robicie. Będę bardzo wdzięczny za wasze wsparcie. Lajka, komentarz pod filmem, jak oceniacie te nagrody. I pamiętajcie, żeby wbić również na Discorda, na Rebels of Trading, na grupę, na której możecie dowiedzieć się bardzo wielu ciekawych rzeczy odnośnie kart, odnośnie tego, jak grać, co kupować, kiedy kupować, przecieki odnośnie różnych nowych eventów i wiele, wiele więcej. Naprawdę serdecznie Was zachęcam do tego, abyście wbili na grupę. Link oczywiście w opisie tego filmu. I cóż, nie przedłużając, życzę Wam miłego dnia i do następnego. Trzymajcie się, hej!